W tym wideo omówimy sobie kolejne przykładowe zlecenie, tym razem jest to numer 12. I oraz przy okazji jeszcze zobaczymy, porównamy sobie właśnie różne mikrofony. Teraz akurat nagrywam za pomocą mojego bezprzewodowego na USB-C Boya DYV20 bodajże. Kupiłem go za jakieś 300 zł i o dziwo jest, uważam, bardzo dobry. W trybie zielonym, więc powinno być lepiej niż w trybie niebieskim. A i teraz tak, jeśli chodzi o liczbę, to akurat ta prezentacja była na kwotę 7140 zł netto, czyli uważam, że całkiem fajna sumka. Też prezentacja była właśnie nieco bardziej obszerna niż zazwyczaj, ponieważ było tutaj 64 slajdy. Czas pracy tak około orientacyjnie 35 roboczo godzin, no i stawka za slajd 112 zł i zarobki około 230 zł na godzinę. A jeśli chodzi o slajdy, to mogę Ci parę slajdów pokazać i myślę, że możemy sobie zaprojektować na przykład ten. Więc damy sobie teraz to na pełen ekran i krok po kroku sobie to wszystko zaprojektujemy. Tak jak widzisz, akurat ten slajd nie jest jakoś może niesamowicie wizualny, natomiast no jest swego rodzaju taka infografika, nie ma jakichś zdjęć, natomiast wygląda to po prostu całkiem ciekawie. Więc pierwsza kwestia to dodamy sobie ten pasek. Czasami właśnie klienci na prezentacjach chcą, żeby na przykład był właśnie taki pasek z prawej strony, albo na górze, albo z lewej i było tam na przykład ich logo, albo jakaś nazwa, czy coś takiego. Więc dajemy sobie nasz pasek, oczywiście zmienimy sobie kolor na ten granatowy. Dobra, musimy sobie go dać na ten slajd. Dajemy sobie ten granatowy kolor. I tutaj oczywiście możesz sobie coś napisać, jakiś tam tekst. Oczywiście kolor biały, w tym przypadku wyrównamy sobie to do prawej strony, czyli tutaj. Czyli jak cokolwiek będziesz pisać, to po prostu z lewej strony będzie się dodawało. Więc napiszemy sobie cokolwiek. Zmniejszymy sobie to oczywiście. No a myślę, że coś takiego i damy sobie to na przykład, może być tutaj. Tak, żeby te marginesy były mniej więcej podobne. Dobra, pasek mamy skończony i teraz zabieramy się za nasz tytuł.
Więc font oczywiście wykonamy sobie inny. Tytuł tego slajdu tutaj. Podtytuł tu. Wyrównujemy sobie to do środka. Kolor ten sam granatowy, więc klikamy. Oczywiście tytuły zazwyczaj są nieco bardziej ważne niż jakiś tam body text poniżej, więc damy sobie to pogrubioną czcionką i też powiększoną, żeby to się faktycznie rzucało w oczy. Może troszeczkę mniej. No dobra, i teraz tak, myślę, że weźmiemy się za właśnie tą całą część. Więc tak, na początku rysujemy sobie to nasze koło. Więc z shiftem masz proporcję 1 do 1, bo inaczej to może Ci wyjść takie właśnie jajo. <laughs> Więc z shiftem dajemy sobie na przykład tutaj troszeczkę większa. Dobra. I teraz tak, oczywiście możemy sobie zrobić kolor tego naszego koła jednolity, na przykład o ten kolor. Natomiast tak jak widzisz, w tym przypadku jest to gradient, bo ten kolor właśnie tak łagodnie przechodzi od lewego dolnego rogu do górnego prawego rogu. Więc my również sobie to zrobimy. Więc wchodzimy sobie w formatowanie kształtu, wypełnienia, gradient. I teraz te dwa sobie wywalamy. Pierwszy kolor właśnie dajemy ten niebieski i drugi dajemy sobie ten jasno-niebieski, czyli o dokładnie ten. Takie widzisz, już jest to taki subtelny efekt, natomiast no, robi to robota. Ustawmy sobie również kąt 140 stopni, coś takiego. I oczywiście możesz sobie dostosować teraz, może to nie będzie widoczne tak łatwo na tych kolorach na przykład, ale na przykład tutaj, tak jak widzisz, już jest to o wiele bardziej widoczne. I również możesz sobie dostosować właśnie stopnie tego gradientu, czyli jak daleko on ma jakby zachodzić, ten dany kolor. Więc my sobie wrócimy do wcześniejszego koloru naszego niebieskiego. Dajemy sobie tutaj i teraz tak. Wstawianie ikonki. Oczywiście ikonę możesz wziąć z internetu, natomiast no po prostu już nie będę wchodził w przeglądarkę, tylko weźmiemy sobie jakąś ikonę z stricte PowerPointa, więc wpisujemy sobie diament. Diament. Może to jest chyba nawet ta sama ikona, mi się zdaje. Wstaw. Oczywiście zmienimy sobie jeszcze kolor tej naszej ikonki za moment.
Dobra. Zdajemy sobie kolor biały i wyrównujemy sobie to względem tego naszego kształtu. Dobra, i teraz tak, kolejna rzecz, czyli te strzałki oraz napisy. Więc ja na początku przygotuję sobie taki przykładowy napis lorem ipsum, pogrubię sobie go i również dam w tym niebieskim kolorze. Tutaj akurat wyrównanie do środka, coś takiego. Dobra, no i teraz oczywiście musimy zrobić sobie nasze strzałki, więc wchodzimy we wstawiania, kształty, szukamy sobie linię i to będzie linia dokładnie ta, czyli strzałka liniowa podwójna. I teraz po prostu, taki widzisz, ja oczywiście mogę sobie narysować tą strzałkę jak tylko zechcę, nie? Mogę sobie zrobić w ten sposób, mogę sobie zrobić w ten sposób i tak dalej. Natomiast PowerPoint jest, nazwijmy to, na tyle inteligentny, że on może dane po prostu części elementów połączyć. Więc w tym przypadku zrobimy to właśnie w ten sposób. Więc wstawianie, kształty, ta nasza linia i po prostu wchodzimy na nasze kółko, tak jak widzisz, są takie właśnie punkty, a te szare, więc po prostu zaznaczamy właśnie z tym szarym punktem aż do tego punktu. Teraz sobie to oczywiście sformatujemy, więc w tym przypadku jest to kolor szary i nieco grubszy, więc szerokość damy sobie, nie wiem, może na przykład 2 punkty. Zobaczmy na pełnym ekranie. No myślę, że 2 punkty będzie wstępnie, chociaż może 2,5, zobaczmy. 2,5. Powiedzmy, że niech to będzie 2,5, żeby to faktycznie było widoczne. Natomiast te nasze strzałki jeszcze chcemy sobie powiększyć. Więc rozmiar końca strzałki dajemy sobie ten i również rozmiar, nie typ, tylko rozmiar początku strzałki dajemy sobie na ten w prawym dolnym rogu. Więc zobaczmy. No dokładnie tak. Mniej więcej wygląda to właśnie tak jak oryginalnie. A więc pierwsza strzałka jest gotowa. Teraz zrobimy sobie kolejną. Dobra. Więc tak, to lorem ipsum sobie oczywiście duplikujemy. Musimy sobie to dać, żeby wyrównać właśnie w poziomie, w sensie już Ci pokazuję, żeby to nie było przykładowo tutaj, tylko żeby to było właśnie idealnie do środka wyrównane. Damy sobie to na przykład, zobaczmy, no może być Na przykład taka odległość. I robimy sobie jeszcze kopię, więc damy sobie na przykład tutaj kopię i damy sobie jeszcze jedną kopię. Dokładnie. I tak jak widzisz, tutaj z prawej strony mamy małe takie czerwone strzałeczki. One nam właśnie opowiadają o tym, że jest ta odległość teraz identyczna. No i co? Teraz kolejna strzałeczka, więc bierzemy sobie tutaj i teraz tutaj. I teraz spójrz, ty nie musisz znów manualnie robić całego formatowania, tylko możesz sobie kliknąć na tą strzałkę, nacisnąć sobie Ctrl, Shift oraz C i teraz na tą strzałkę Ctrl, Shift oraz V. Zobaczmy. Ok, ja akurat to można zrobić to w inny sposób. Możesz sobie kliknąć na tą strzałkę, wybierasz sobie malarz formatów i teraz klikasz znów na tą strzałkę. Tak jak widzisz, automatycznie calutkie formatowanie się nam właśnie ustawiło. Zobaczmy, ok. I teraz tak, nieco inna sytuacja jest z tymi strzałkami, ponieważ to są nieco inne strzałki. Musimy sobie wejść znów w wstawiania, linia i teraz jest coś takiego jak łącznik łamany ze strzałką, więc to musisz sobie kliknąć. I teraz znów klikamy sobie najpierw w tą kropeczkę, teraz znów w ten sposób i tak samo możemy sobie skopiować całe to formatowanie w ten właśnie sposób. No i znów raz jeszcze klikamy sobie na tą kropeczkę i znów na tą kolejną kropeczkę. A teraz sobie znów zrobimy kopię, czyli Ctrl Shift oraz przejeżdżamy sobie w lewo. Tylko zobaczmy sobie, czy odległość będzie taka sama. Mniej więcej oczywiście. Dobra, generalnie nam się powinny pojawić takie właśnie pomocnicze, te drobne czerwone strzałeczki, kreski. Zobaczmy. Ok, no pokazuje, że to jest niby taka sama odległość, więc idealnie. No i teraz tak, to możemy zrobić sobie oczywiście kopię, więc robimy naszą kopię. Tutaj znów robimy sobie te nasze strzałki, więc klikamy. Najpierw ta, no i do naszego tekstu. No i znów tak samo analogicznie najpierw od kółka do naszego tekstu. I teraz znów możesz sobie właśnie kliknąć najpierw na naszą właśnie już sformatowaną strzałkę. Wybieramy sobie malarz formatów, na przykład dwukrotnie klikamy teraz, no i klikamy Jeszcze raz. Klikasz dwa razy, klikasz na tą strzałkę, znów na tą strzałkę i znów na tą strzałkę i teraz escape, żeby z tego wyjść. Oczywiście efekt jest nieco inny niż oryginalnie. Zauważyłem, że te nasze strzałki są nieco zbyt grube, natomiast no, chciałem Ci pokazać po prostu, jak się to robi. Dobra, kolor tytułu jest ustawiony. No i ostatnia kwestia, czyli ten nasz tekst. Więc rysujemy sobie prostokąt. Zmienimy sobie oczywiście kolor na taki jasno-szary, coś takiego. No i tutaj możemy sobie napisać lorem ipsum. Zobaczmy. Kolor oczywiście czarny. I sobie to teraz zmniejszymy. Tak bardzo. Zobaczmy. No, troszeczkę więcej. Może czternastka. Powiedzmy, że tą czternastkę sobie zostawimy. Oczywiście też musimy sobie to wyrównać, a więc klikamy sobie to. Zjeżdżamy sobie to nieco poniżej. Możemy sobie teraz to przesunąć wszystko nieco do góry. Tytuł myślę, że troszeczkę też. No i teraz tak, tutaj możemy sobie teraz poustawiać różnego rodzaju marginesy. Więc wejdźmy sobie w opcję tekstu. Tutaj ta trzecia opcja. I na przykład marginesy ustawmy sobie, żeby z lewej i z prawej strony było na przykład, no nie wiem, może 1 cm, coś takiego. No i już uważam, że wygląda to nieco lepiej niż na początku. A więc co, myślę, że to byłoby na tyle akurat właśnie w tym zleceniu, w tej analizie. Jeżeli Ci się to spodobało, to oczywiście zjedź sobie poniżej w opis tego filmu. Obejrzyj sobie bezpłatny poradnik wideo, w którym pokazują Ci wszystkie szczegóły. Jeżeli chcesz, żebym się właśnie Tobą osobiście zaopiekował i pomógł Ci jeden na jeden wejść w tę niszę, to zapisz się również w opisie tego filmu na bezpłatną rozmowę konsultacyjną. Natomiast teraz obejrzyj sobie ten filmik, ponieważ jest on powiązany, lub zobacz to. I oczywiście pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem włączonym, wtedy tylko i wyłącznie następne filmy Cię nie ominą.